Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Kapla i chciałbym zaprosić Państwa do lektury mojej najnowszej książki Nad rzekę, której nie ma. Rzeka, której nie ma, to Rio de Janeiro, ponieważ odkrywcy tego miejsca sądzili, że wpłynęli do ujścia rzeki, a była to tylko zatoka i ten poetycki wytrych posłużył do tego, żeby znaleźć tytuł do opowieści, która dotyczy właściwie całego kontynentu Ameryki Południowej, bo jest to opowieść o wędrówce, która zaczyna się w Miraflores, to dzielnica Limy, która leży nad Pacyfikiem i wiedzie przez szczyty Andów, Machu Picchu, przez Pantanal, przez deszczowe lasy, przez bezdroża Paragwaju do wielkich miast Brazylii. Żyjemy w trudnych czasach, bo najpierw musieliśmy zmierzyć się z epidemią koronawirusa, potem z kryzysem gospodarczym, który zapowiada się na permanentny, potem przyszła wojna, najbardziej okrutna, z jaką mogliśmy się zderzyć, a nie jest fikcją, tylko dzieje się naprawdę. I w takich czasach, wydaje mi się, książki stają się człowiekowi znowu potrzebne, ponieważ niezależnie od tego, jak dramatyczne opowiadają historie i niezależnie od tego, że no w mojej książce tak jest, że jest i choroba wysokościowa, i taki moment, kiedy budzisz się nagle i ukradli ci wszystko, co posiadałeś, portfel, paszport, nadzieję, że spotykasz dzikie zwierzęta, że musisz przeżyć sztorm, hipotermię, lęk przed wysokością na 6000 metrów, spotkanie z kobietami, udane lub nie, to jednak w książkach jest zawsze tak, że mają kompozycję skończoną. W pewnym momencie jest napis koniec i dobre książki dobrze się kończą. I w życiu mamy tak, że codziennie włączamy informacje i okazuje się, że ten świat jest za każdym razem inny, często niestety ostatnio gorszy niż był wczoraj. A z książkami jest tak, że możemy mieć pewność, że zmierzamy do dobrego zakończenia. No i mam nadzieję, że z tego powodu, że potrzebujemy jakiejś pewności, odrobiny stabilizacji tego, żeby zająć głowę opowieścią inną niż ta, którą mamy za oknem, warto do książek wracać. Zapraszam do lektury mojej. Dziękuję bardzo.